Wykaż, że jeśli dla dowolnych liczb rzeczywistych x, y prawdziwa jest nierówność x plus y jest równe 2 pierwiastki z 2, to x razy y jest mniejszy lub równy 2. No to nasze założenia to jest to. To są nasze założenia. To mamy wykazać. To mamy wykazać, a to są nasze założenia. No dobra, wiemy, że x plus y to jest 2 pierwiastki z 2. I jest pewien wzór, pewna własność, która może nam się tutaj przydać. Ja Wam powiem, że się przyda i się nazywa jako zależność między średnimi. To jest średnia arytmetyczna, to jest średnia geometryczna i ona zachodzi dla dowolnych dwóch liczb rzeczywistych. I my z tego wzoru sobie skorzystamy. I zobaczcie, ten dowód będzie bardzo krótki i szybki. Jeżeli ten wzór by przekształcić, pomnożyć to po prostu razy 2, to dostaniemy x plus y jest większy lub równy dwom pierwiastkom z x y. A x plus y, my wiemy, że to jest to z naszych założeń. W takim razie mamy dwa pierwiastki z dwóch, ma być większe lub równe dwóm pierwiastkom z x razy y. Jeżeli to podzielimy przez 2, to zostanie pierwiastek z 2 większy lub równy pierwiastkowi z x i y. Jeżeli to podniesiemy do potęgi drugiej, spotęgujemy, to 2 będzie większe lub równe x razy y i wychodzi to, co mieliśmy wykazać, czyli x razy y jest mniejsze lub równe dwójce.